Siemano, z tej strony Estebana, to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. Dzisiaj jesteśmy na Case Dropie, a Wy pamiętajcie, że jak chcecie brać udział w konkursach, czy to na koski, czy skiny, czy bliki, czy paysafe cardy, musicie używać mojego kodu Esteban. No bo jak kodu nie używacie, no to niestety nie wygracie, ja nie mogę swojego użyć, ale to wiadomo. No i co? Możecie sobie wpłacić dosłownie każdą metodą płatności. Wczoraj, widzowie, był live'ik, na którym rozdawałem kosę dla losowego subskrybenta z shortsów, więc startujemy z nowym konkursem i tak co 2 miesiąc losujemy właśnie dla widza koskę, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić właśnie żadnego takiego losowania, bo zawsze ono jest na live'ie. Tu pies mi wchodzi na stół, nie wiem, co się dzieje, Facebook mi przychodzi. Cóż, widzowie, mamy 5 koła i w jednym z poprzednich odcinków robiłem czerwony ekwipunek. Dzisiaj próbujemy robić ekwipunek zielony. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. 5 koła mamy. Więc oczywiście, tak jak w tamtym odcinku, 1000 zł, cyk, sobie zaznaczamy, dajmy max min, no i szukamy jakichś tutaj zielonych itemków. Myślę, że będzie na pewno ciężej, bo zielonych takich, wiecie, no jakiś kosek czy coś w tym stylu, to jakieś gamma dopplery, a one są raczej droższe. Ale myślę, że takie rękawiczki na sam start możemy pod zielone na spokojnie podrzucić. No takie żółto-zielone, myślę, że git. No i zaczynamy. Każdy kontrol na 40% będziemy robić. Aha, czemu nie mogę? Ej, czemu? Czekajcie, odświeżymy stronę, żeby nie było. I se wpiszemy te rękawice. Dobra, niech są te. Okej, a nie. Ty, czekajcie, no bo coś mi tu nie... Może te rękawiczki są jakieś zbugowane. Okej, a te, powiedzmy. Ty, zepsułem kontrol. Przecież jest zaznaczony przedmiot. Ej. No nie, nie mówcie, że nie wyjdzie ten challenge dzisiaj. Dobra, widzowie, może są jakieś prace nad kontrolem. Nie zostałem poinformowany. A dajmy sobie po prostu randomowo. Randomowo jakiś itemek, cyk i cyk. O, i mogę. Ty, to może te rękawiczki są jakieś zbugowane. Dobra, to weźmy sobie max min, dajmy sobie do 1200 zł i spróbujmy znaleźć coś zielonego, oprócz tych rękawiczek po prostu na start. No będzie ciężko, na pewno będzie ciężko. Przepraszam za tego Facebooka, widzowie. Mam nadzieję, że to już nie będzie przychodziło wam 100 razy. Jak wy sprawdzacie powiadomienia, ok, mamy Broken Funky, ok, da się. No i każdy kontrol robimy na procentach 40. Dajcie mi sekundę, bo to jest niesamowite.
Okej, jestem widzowie, przepraszam, nawet nie wiem, czy tu będzie cięcie, bo to była sekunda. Pierwszy kontrol 40% i siada. Zaczynamy tak jak w poprzednim odcinku, fenomenalnie. Mamy już zielone rękawice. No i do tego myślę, że no może to nie jest piękna kosa, ale jest w kolorze zielonym Kukri Knife Boreal Forest za 1150 zł. Po raz kolejny 40% szans. Okej, no i tym razem nie siadło. Próbujemy raz drugi. Od razu i let's go. Tym razem siedzi i mamy to. Mamy to w tym momencie bardzo ładnie zrobione. Mamy kostkę, mamy rękawiczki. Przydałaby się AWP, na przykład naruszenie Containment Breach. Ok, Field Tested StatTrak, taka za 888 zł. Robimy 40% AWP. Ok, pierwszy nie siedzi i jedziemy z drugim. Trzymajcie kciuki. Ok, i do trzech razy sztuka. Jak tu już nie siądzie, to będzie słabo. Ok, mamy to. Mamy AWP, mamy, uwaga widzowie, rękawiczki i kostkę. Digielek by się przydał. Digielek. Desert Eagle. Czy jest ten zielony? On jest droższy, on jest na pewno droższy, więc tutaj troszkę musimy... Wiecie, o którego mi chodzi? Ten Jungmangen jakiś. Ale nie, go może nawet nie być na stronie. Kurczę, nie ma go na stronie. No to Digielka sobie odpuścimy. Digielka sobie odpuścimy, ale na pewno jest kałaszek. Na pewno przychodzi mi do głowy White Lotus, ale bez przesady. No jest Fire Serpent też. Czekajcie, no tak coś w tym stylu. No zielonego, kurczę, nie kojarzę. No akwamarynka jest w sumie minimal wear. No to spróbujmy. Spróbujmy 40% na akwamarynę, 8 stówek. No i mamy to. Mamy to. Może nie jest to tak dosłownie zielony ekwipunek, jak wczoraj był czerwony, ale wszystko myślę, że tutaj jest w porządku. I co by jeszcze wziąć? Może jakiś uspik. Jest ten potworne połączenie na pewno. Uspik. 533 zł, Factory New, 40% robimy. Pamiętajcie, kontrol i 40% to jest najlepszy procent. No i najczęściej siada. Tak naprawdę, to jest niemożliwe. No sami zobaczcie. No i zobaczcie, jak fajnie ekwipunek już zielony wygląda. W ogóle jesteśmy na mega fajnym proficie. No nie jest to jakoś mega zielone, ale mamy kostkę, mamy rękawiczki, mamy kałaszka, AWP oraz uspika. No to gloczek Gamma Doppler by się do tego przydał. No i wtedy już będziemy mieli full zajebiste Q, cyk, Gamma Doppler. Aha, nie ma, tak? Nie ma. A Glock? Chyba że go nie ma. Kurczę, boję się, że go może nie być. Nie ma Gamma Dopplera chyba. Ale jest, wiecie, który. Właśnie ten Nuclear Garden. 527 zł Factory New. Próbujemy na 40% po raz kolejny. 242 zł. Wrzucamy. Ok, nie siadło. No i za drugim musi wejść. Musi wejść za drugim razem.
Okej, do 3 razy sztuka. Jak tu już nie wejdzie, to już będzie słabo. O kurczę, no dobra, zbugowany Glock. Czyżby? Ostatni raz. Okej, mamy to. Dobra, no tutaj straciliśmy sporo. No i co by jeszcze sobie tutaj poszukać? Dobra, wiecie co? Ja na tym zakończę. Jesteśmy na proficie, mamy naprawdę fajne itemy, fajny zielony ekwipunek. Dajcie znać, co byście dodali, jakiego zielonego skina byście dodali do tego ekwipunku, a w następnym robimy chyba kolejny kolor. Dzięki Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych. No i na razie.